Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj opowiemy Wam o trwających od kilku tygodni protestach w Europie dotyczących rolników.
Tak, dotyczących rolników, dotyczących spraw rolniczych. Protesty trwają właściwie w całej Europie. Strajkują właśnie Polacy, Niemcy, Belgowie. Tak jak na załączonym tutaj filmie Francuzi, tutaj jest akurat przedstawiona sytuacja w Tuluzie w południowo-zachodniej części Francji. Również Grecy, Rumuni, Litwini, Włosi i następne kraje również się mają przyłączyć do strajku. Tak jak właśnie tutaj wcześniej Andrzej wspominał, sytuacja jest coraz bardziej dynamiczna. Strajkują praktycznie właśnie wszystkie związki zawodowe rolników w całej Europie. Głównie chodzi właśnie tutaj o Zielony Ład, o założenia Zielonego Ładu, o dodatkowe właśnie też założenia, które doszły, mianowicie 4% rolnicy mają odstawić swoich pól, swoich upraw w ugór, czyli na tych 4% mają nic nie robić z zakresu rolnictwa. Dodatkowo właśnie też mają być odbierane dopłaty do paliw dla rolników. I właśnie to wszystko, słuchajcie, zaognia sytuację w całej Europie, a także w Polsce. W piątek, to jest 9 lutego, ma się rozpocząć 30-dniowy generalny strajk rolników. Mają być właśnie blokowane wjazdy, przejścia na Ukrainę oraz blokowane mają być autostrady oraz drogi ekspresowe. Jeżeli chodzi tutaj o Ukrainę, dlaczego ma być blokowane przejście na Ukrainie? A ponieważ dlatego, że płody rolne z Ukrainy mogą w sposób swobodny, można tak powiedzieć, dostawać się na rynek europejski bez żadnego cła, bez żadnych właśnie rolnicy ukraińscy, a tak naprawdę holdingi niemieckie, duńskie nie muszą mieć żadnych certyfikatów na swoje uprawy, tak? No to i tym samym jest bardzo duża rozbieżność cen, ponieważ taki rolnik ukraiński, czy właśnie ten holding zagraniczny, który prowadzi swoje gospodarstwa na Ukrainie, nie ponosi takich kosztów jak rolnik europejski i czasami te różnice są dziesięciokrotne, jak na przykładzie na przykład pszenicy są to pięciokrotne właśnie różnice. Dlatego ta konkurencja między rolnikiem europejskim a rolnikiem właśnie ukraińskim czy rolnikiem z Ameryki Południowej nie jest sprawiedliwa, nie jest równa i jest w sposób właśnie no, taka upokarzająca dla europejskiego rolnika, że właśnie tutaj Unia Europejska, która właśnie stoi na straży, żeby dobrze się żyło obywatelom, rolnikom Unii Europejskiej, no, robi tak, żeby oni po prostu popadli w ubóstwo i popadli, no, można powiedzieć, no, w bankructwo. <laughs> No tak wygląda sytuacja, słuchajcie.
No ja tu jeszcze pragnę dodać, że zdarzały się w ostatnich dniach ataki na tiry z ukraińską żywnością, które we Francji w szczególności, które tutaj były jakby sygnowane te produkty, jakby były francuskie. Też takie, że tak powiem, koń trojański puszczony przez Ukraińców.
No tak jak tutaj bardzo głośno też było o sprawach odnośnie ataku na sieci supermarketów jak Lidl,
Lidl oraz Aldi to możecie zobaczyć na jednym z naszych shortów wcześniej na kanale.
Aldi, tak. Tak, właśnie zakupują produkty rolne z Ukrainy za, jak to się mówi, za pół darmo, a później wystawiają jako to produkty wyprodukowane tam we Francji czy w Niemczech. W ten sposób też oszukują konsumenta europejskiego, no i zarabiają, tak? Zarabiają na tym potężne pieniądze. Tak jak tutaj Andrzej też wspomniał, największy właśnie taki najbardziej dynamiczny przebieg tych protestów ma miejsce we Francji. Są blokowane autostrady, są nawet i orane te autostrady, wysypywana jest ziemia i uprawiana jest na autostradach ta wysypana ziemia. No, dzieją się cuda, są też blokowane właśnie ciężarówki z zaopatrzeniem właśnie z płodami rolnymi z zagranicy, Unii Europejskiej. Są one właśnie wyrzucane z tych naczep tirów. Niekiedy właśnie są też i palone te samochody. No, przebieg jest bardzo, bardzo dynamiczny. Na pewno to jest dopiero początek i będziemy na bieżąco śledzić i monitorować tę sytuację.
Natomiast kwestia jeszcze tego typu.
Wspomniałeś o ciężarówkach z zagranicy Unii Europejskiej, ale zdarzył się też atak na polskiego tira.
No, na polskie tiry, to można powiedzieć w liczbie mnogiej, to słuchaj, no to też są emocje, to jest duży, duży ból dla tych rolników. Też się znajdują w sytuacji podbramkowej, mają na utrzymaniu całe rodziny. No, nie, że usprawiedliwiam, ale no, miało to miejsce i na pewno będzie miało miejsce, dlatego też jest <laughs> ryzyko dla naszych flot transportowych, że muszą na pewno uważać na trasach w Europie.
No, jeszcze tutaj pragnę Cię zapytać, Piotrze, jak przewidujesz, jak te protesty będą wyglądać w Polsce? Czy urzędy wojewódzkie też zostaną zaatakowane, jak tutaj widzimy na obrazku, zasypane gnojówką, jak urząd władz centralnych w Tuluzie?
No wiesz co, no ciężko mi stwierdzić teraz, bo tam <coughs> tak, blokady dróg, blokady przejść granicznych z Ukrainą, ale słuchaj, no z tego co czytałem na platformie X, przedstawiciele właśnie głównych związków zawodowych rolniczych stwierdzili, że sami nie wiedzą, jak to będzie przebiegać, bo jeszcze nigdy wszystkie związki zawodowe rolnicze nie protestowały razem.
Bo głównie blokady dróg u nas zapowiadali.
Na pewno to na początku nie będzie, znaczy no, musimy też wiedzieć, że we Francji te demonstracje zawsze są takie gwałtowne, no jednak ma to w swoich tradycjach naród francuski, że lubi gwałtownie, lubi na mocno, tak, no rewolucja, gilotyny idą w ruch, tak, idą w ruch też koktajle Mołotowa, no to jest w ich po prostu krwi płynie.
Tak, gilotyny.
No u nas no to na pewno to będzie miało na początku przebieg bardziej taki łagodniejszy, blokada, jak w Niemczech, tak.
Tak jak w Niemczech można by powiedzieć.
No myślę, że nie będzie tutaj gnojówek pod urzędami wojewódzkimi poszczególnych województw.
Pamiętasz może taką sytuację sprzed roku, bądź też przed dwóch, nie pamiętam dokładnie kiedy to było. Natomiast ta śmierć tego rolnika holenderskiego, w Holandii jakby wszystko się zaczęło, miało swój początek.
Tak, Holandia.
Tam chodziło o wywłaszczenia przez państwo tych terenów, między innymi, dla siebie. No i on jakby, ten rolnik zginął, broniąc jakby swojej tutaj własności.
Szczerze powiem, że nie kojarzę tej sytuacji, ale to na pewno nie miało nic wspólnego z obecną sytuacją, tak? To była jakaś taka wewnętrzna holenderska sprawa.
Znaczy to było tak, ale to było preludium jakby do tego, nie? Później za tym...
Preludium wiosny rolników, tak?
Dokładnie.
<laughs>
<laughs> Teraz mamy właśnie taką wiosnę rolników, która się zaczęła na jesieni tamtego roku, można by rzec, w Niemczech.
Tak.
No i ma swoją kontynuację teraz, rozprzestrzenia się na inne kraje. W sumie My też mieliśmy jakby w tym swój udział, bo wcześniej blokowaliśmy granicę na Ukrainie, nawet teraz się to dzieje, ukraińsko-polską.
Tak, ale równolegle też w Niemczech były wtedy protesty też.
Ale myśmy chyba wcześniej troszeczkę zapoczątkowali, bo były takie ruchy, bo u nas wcześniej było to sprowadzanie, to jedzenie nas wcześniej zaatakowało, jakby nie było.
Ale tak jak, ale też, ale jak ty właśnie wspomniałeś, od roku to się już tak zaczynało gdzieś tam kotłować i wszystko się zaczęło od tego właśnie, że właśnie z rynku ukraińskiego zaczęły spływać do nas różne właśnie produkty rolne po zaniżonych cenach. No wszystko właśnie, no musimy wiedzieć też, że Ukraina ma bardzo duży potencjał, tak, w produkcji płodów rolnych, no tam są czarnoziemie.
Mhm.
Tak jak wcześniej wspomniałem, potężne holdingi po tysiącach, dziesiątkach tysięcy, holenderskie, niemieckie, tak w tysiącach hektarów, więc potencjał jest i tam biznes też jest tutaj lobbowany.
Holenderskie, niemieckie.
No nie oszukujmy się, że to są bardzo bogaci ludzie Europy, Unii Europejskiej. Oni też lobbują wśród urzędników Brukseli to, aby właśnie te ich produkty po prostu zalały, zapchały rynek Europy. Więc no, tutaj się ścierają interesy właśnie tych możnych tego świata i normalnych ludzi, rolników naszego kontynentu.
Ja bym powiedział, że taki kapitalizm w czystej postaci, czyli ten drobny rolnik, tak, jednoosobowa działalność gospodarcza, czasami trochę większy, ściera się z absolutnym gigantem, takim gigantem można to przełożyć, jak lokalna gazeta by spierała się z TVN-em, z TVP.
Tak, znaczy nie, bardziej może bardziej to idźmy w stronę sklepów, tak?
No.
Hipermarket, znaczy no jakiś nie ma startu z Lidlem na przykład, tak?
Nawet Groszek kontra albo Lewiatan kontra Carrefour.
Tak, no.
Nawet na takim poziomie, bo nie ukrywajmy, protestują też ci rolnicy, którzy mają duże gospodarstwa, ale w swoich państwach.
Tak, ale Andrzej, trzeba też mieć na uwadze to, że we Francji, w Niemczech, no to nie ma tak jak u nas w tej części jeszcze wschodniej Polski, że z dziada, pradziada po 2-3 hektary, tylko tam też idzie w setkach, w tysiącach, ale nawet te tysiące tych hektarów w stosunku do tego, co jest na Ukrainie, w tych dziesiątkach, tak, to jest nic, to jest pikuś, tak?
No. Tak. Są zalewane do Ukrainie, gdzie są setki tysięcy.
No i tutaj się ścierają interesy, no ale no widocznie, lepiej późno niż wcale.
No.
Widać, że się przebudzili rolnicy Unii Europejskiej, ale dzisiaj czytałem właśnie, że pani Ursula von der Leyen troszkę zeszła z tonu i będzie próbowała wycofywać się rakiem z tych wyniosłych dla niej właśnie dla niej założeń, tak, jak te 4% odłogiem, tak, żeby ugorować, czy te dopłaty.
No.
No, na razie to są słowa.
No ten pakiet klimatyczny też.
Zobaczymy. Ten Zielony Ład, tak, nie ma pana Timmermansa, no to nie ma kto tego po prostu wdrażać. No zobaczymy, no na razie to są słowa i trzeba obserwować, co się będzie działo. Na pewno będzie gorąco. No u nas na pewno by takie obrazki bulwersowały opinię publiczną, jak tutaj właśnie na filmie, ale to jest normalne właśnie.
No, tam to jest normalne.
Policja stoi, obserwuje.
Francuzi mają tradycję w protestowaniu.
Tak, tak, jak wcześniej właśnie wspomnieliśmy, to już jest tradycja wyssana z mlekiem matki. <laughs> U nas nie wiem, czy by to przeszło, czy byśmy zaakceptowali, bo trzeba zauważyć, że tam bardzo ciepło są przyjmowani przez lokalną społeczność, przez mieszkańców nawet miast te protesty rolników. Oni po prostu rozumieją, że walczą też walczą o swoje rodziny, ale walczą też o dobro swojego kraju, czy Francji, czy Niemiec, tak?
No tak. W Francji całej. No.
No i trzeba właśnie mieć to na uwadze. No, widziałem też taki filmik na platformie X, taki poruszający dosyć, gdzie właśnie był protest i rodzice, czyli ci rolnicy, wysłali swoje dzieci w tych takich małych traktorkach, zabawkach, mieli tam poprzyczepione na te zabawki transparenty, tak?
No.
No i tam pedałowali tymi pedałami, jechały, no to tak chwytało to za serce.
Czyli to taki rodzinny, że tak powiem, wręcz.
No taki można powiedzieć happening, który miał bardziej tam uzmysłowić, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi, tak?
A tutaj też zwierzątka mogą się pożywić płodami rolnymi.
Piżmak.
<laughs> Piżmak, <laughs> bo to nie szczur, za duży na szczura.
<laughs>
No także.
Więc no, zobaczymy jakich rozmiarów przybiorą te protesty u nas w Polsce już niedługo, bo w piątek się mają rozpocząć.
No, dawniej to Andrzej Lepper wysypywał zboże na tory, to było chyba takie najostrzejsze wtedy, ło, to co to się nie dzieje?
Tak, każdy... No ale to we Francji to nawet nie miałoby siły przebicia na 10 osób, tak, żeby to, tak, nawet nie by nie zwrócił uwagi.
Dokładnie. Łagodny, łagodny.
No ale czasy się zmieniają i siły protestów też muszą być większe. Żyjemy w takich czasach. Więc,
A myślisz, że przyniosą skutek te protesty? Znaczy, no jakieś już przyniosą, bo Ursula von der Leyen i tutaj cała reszta jakby się powoli trochę miarkuje.
ale to są słowa, wiesz, no, ludzie tutaj oczekują czynów, tak? No, bo od polityków zawsze słyszymy słowa i zapewnienia, a liczą się czyny, a nie to, co mówi polityk.
Dokładnie.
No zobaczymy, no. Mi się wydaje, że takim decydującym czasem to będzie ten miesiąc i następny, tak? Czyli ta taka końcówka zimy, początek wiosny. No wtedy będziemy wiedzieć, w którym kierunku to zmierza.
No tutaj, Piotrze, oczywiście będziemy dla Was śledzić tutaj te wydarzenia z naszych protestów. Pewnie pojedziemy sobie na jakiś zobaczyć.
Jak to wygląda?
Już mamy parę lokalizacji tutaj na naszej mapie.
Bo jest dużo tych lokalizacji, można wbić sobie w Google lokalizację właśnie protestów i jest ich dziesiątki, jak nie setki w całej Polsce.
U nas w naszym rejonie, w rejonie krakowskim nawet tutaj jest parę takich lokalizacji.
No bo to też są dosyć takie właśnie tereny rolnicze, tak?
No,
Są dobrej jakości gleby, to i jest produkcja rolna <laughs> na wysokim poziomie.
dokładnie, jakieś Proszowice i tak dalej.
No to
Dobrze, kochani, my z wami będziemy kończyć na dzisiaj. Natomiast zapraszamy do naszych relacji, które się wkrótce pokażą z tym razem krajowych protestów. Będziemy się starać być na bieżąco z tym, co się dzieje, jeżeli chodzi o sytuację rolników u nas i w Europie. No i zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, żebyście wiedzieli po prostu, co w trawie piszczy.
piszczy. Na razie, cześć.
Na razie, cześć.